Witajcie kochani, nazywam się Krawczyk Piotr i chciałbym odnieść się do pewnych spraw, które zostały w mediach przekłamane, zmanipulowane, dlatego uznałem, że to nagranie jest bardzo ważne, więc zostało w mediach pokazane, że zostałem aresztowany w dniu 7 marca 2018 roku. Kochani, w dniu, w którym zostałem aresztowany, pani prokurator zastosowała w stosunku do mnie areszt, uzasadniając tym, że <clears throat> w dniu, w którym wstawiłem się w komisariacie, usprawiedliwiając swoją nieobecność na przesłuchaniu w czasie, kiedy to miało być przesłuchanie, uzasadniając zaświadczeniem od lekarza sądowego, miałaby to być choroba niby nie na tyle taka, bym nie musiał zeznawać, z racji tego, skoro przyszedłem osobiście, to nie byłem taki chory. I teraz, kochani, o tym decyduje lekarz sądowy i w tym przypadku zadecydował właśnie taki z listy Sądu Okręgowego w Lublinie. Co więcej, ten pan lekarz zeznawał pod przysięgą w sądzie, że pani prokurator i policjanci wywierali na nim presję. Teraz tak, ja zostałem aresztowany, uzasadniając właśnie, pani prokurator uzasadniła właśnie tym, co powiedziałem, aby uwypuklić jeszcze właśnie powód aresztowania, odniosła się do tego, że w sprawie dotyczącej miejsca zamieszkania dzieci, na której ja byłem, to również to było moje przybycie w czasie zaświadczenia od lekarza sądowego i że ja miałbym wybiórczo podchodzić do spraw, a jeżeli wybiórczo, to prokuratura jakby, prawda, widzi cel zastosowania tymczasowego aresztu. Ale pani prokurator oczywiście nie wzięła pod uwagę takich rzeczy, że po pierwsze, jeżeli chodzi o sytuację pierwszą z komisariatem policji, to do komisariatu przyszedłem, ponieważ przy komisariacie znajdowała się apteka, która jest najbliżej mojego miejsca zamieszkania.
I w tej aptece przed wejściem do komisariatu kupowałem antybiotyk, płacąc kartą i to była antybiotyk na receptę. To jest jedna rzecz. Natomiast co do wybiórczo podchodzenia do spraw, skoro przyszedłem na rozprawę dotyczącą miejsca zamieszkania dzieci, to chciałbym powiedzieć, że ja na tej rozprawie początkowo się nie wstawiłem. A z racji tytułu sprawy przybywa zawsze prokurator z urzędu, jest osobą taką, prawda, przysłuchującą się w tej sprawie, też zajmującą stanowisko w tej sprawie. Ja nie wstawiając się na tej rozprawie, oczywiście nie wstawiłem się i pani, moja adwokat, która została później przeze mnie, której wypowiedziałem pełnomocnictwo, za wszelką cenę dręczyła mnie telefonami, że mam przyjść na rozprawę, bo pan sędzia chce mnie przesłuchać. Gdy ja mówiłem jej, przecież rozmawialiśmy, ja jestem chory, przyjmuję leki, nie mogę przyjść, mówię, to już jest mój druga seria antybiotyków, prawda? Ja nie mogę przyjść, ponieważ miałem wtedy taką grypę, takie przeziębienie. Nie mogę przyjść. Natomiast co pani moja adwokatka zrobiła? Rozmawiała z panem sędzią na rozprawie i znowu do mnie zatelefonowała i powiedziała, no panie Piotrku, no musi pan przyjechać, bo pan sędzia jest jakby pozytywnie nastawiony, że jak przyjadę, prawda, no to być może no wyda postanowienie, bo jak on ma wydać postanowienie, że dzieci mają mieszkać ze mną. Więc wyobraźcie sobie, kochani, że była ogłoszona przerwa, która trwała prawie 3 godziny i ja przyjechałem, no bo pan sędzia mnie prosi. Natomiast pan prokurator, czy pani prokurator, która wtedy była na tej rozprawie, już nie pamiętam, czy to była pan czy pani z tej samej prokuratury, wykorzystali ten wątek i że ja wybiórczo podchodzę do spraw, pomimo iż ja byłem nękany i pan sędzia mnie o to prosił. I co wynika z protokołu, że ogłoszono przerwę, bo początkowo się nie wstawiłem. I co więcej, powołując się na to, że ja wybiórczo traktuję sprawy, w związku z tym, że byłem w czasie choroby na rozprawie, a jednocześnie to było rzekomo właśnie w czasie zaświadczenia od lekarza sądowego, to chciałbym podnieść, kochani, że to był ostatni dzień rokowania mojej choroby. To nie był dzień wyznaczony na zaświadczenie od lekarza sądowego, że się nie mogę wstawić w tym dniu i nie mogę być przesłuchiwany, tylko Bo na zaświadczeniu był wyznaczony konkretny termin, natomiast lekarz sądowy często robi tak, że pisze czas rokowania choroby. I ten czas rokowania choroby kończący się w danym dniu, to był termin tej sprawy, na którą ja pojechałem, gdzie pani, moja adwokatka mnie prosiła, bo pan sędzia nalegał. Więc pani prokurator tymi dwoma wątkami uzasadniła areszt dla mnie. Kochani, i teraz pytanie, czy ten areszt nie był w celu, by dzieci sąd pozostawił z matką i by wykasować z mojego telefonu komórkowego, z moich telefonów komórkowych przestępstwa popełnione na szkodę moich dzieci i moją. Dowody wskazywały tam na jasne tragedie oraz zbrodnie popełnione na mnie i na moich dzieciach. Ta tragedia nastąpiła w związku właśnie z różnymi działaniami ze strony osób pracujących w instytucjach, wydające różne ważne dokumenty. Co, kochani, więcej? W czasie tego aresztu, znaczy w dniu tego aresztu, kiedy zastosowano areszt, ja jechałem wtedy na rozprawę dotyczącą miejsca zamieszkania dzieci w związku z wezwaniem. To był 7 marzec, 18 rok, oraz w związku z wezwaniem mnie, to było wezwanie do prokuratury, również na ten sam dzień. I to było wezwanie dotyczące tej sprawy, gdzie się wcześniej nie mogłem stawić w komisariacie. Więc nie widzę sensu, żeby prokuratura stawiała mi tutaj areszt z racji tego, że ja miałbym wybiórczo traktować sprawy, bo przecież mogła dopuścić do tego, bym się ja na rozprawie pojawił. Prawda? I żebym zeznał, a jednak ona zastosowała areszt. Kochani, w momencie, gdy zastosowano mi areszt, wcześniej już właśnie znajdowały się opinie biegłych psychologów, seksuologów, pedagogów. To były opinie właśnie biegłych z listy Sądu Okręgowego w Warszawie. I ci biegli wydali opinię, że znam potrzeby dzieci, że dobrze się nimi zajmuję i same takie, prawda, rzeczy, które przemawiają za tym, bo w kończącej tam opinii było napisane, że zna potrzeby dzieci i że dzieci, prawda, no, powinny mieszkać ze mną. I w opinii znajdowała się też taka wstawka, że matka nie powinna mieć nawet kontaktów z dziećmi, chyba że w gabinecie psychologicznym i po odbyciu oczywiście terapii. Więc kochani, czy nie zastosowano w stosunku do mnie aresztu, widzicie, z takiego błahego powodu, który jest wyssanym z palca, który jest po prostu nie klei się kupy, nie było w celu takim, żeby sąd nie powrócił do postanowienia pierwotnego, uzasadniając tym, że Krawczyk nie wstawił się na rozprawie, bo go aresztowano, więc zostawiamy dzieci przy matce. Co więcej, dzieci mi zostały wcześniej porwane, prawda? I sąd jakby miał już tą, no sąd miał tą wiedzę, więc i porwane przez matkę, i sąd miał tą wiedzę, a wcześniej wydał postanowienie zmiany miejsca zamieszkania dzieci przy matce na podstawie opinii wyrządzonej przez panią biegłą, która w liście, nie w liście, na liście biegłych sądowych jest zawieszona do odwołania. Ta pani biegła wydała opinię, szantażując moje dzieci, grożąc im i powiedziała, i w opinii jest napisane, że się spotykała w dniach pomimo, wbrew postanowieniu, to jednak rzecznik Sądu Okręgowego w Lublinie wypowiadała się, że faktycznie biegła groziła dzieciom, manipulowała, pani też biegła z dziedziny ekspertyz sądowych, z Krakowa też się w tej sprawie wypowiadała i mówiła, że właśnie dzieci były szantażowane przez tą biegłą, groziła biegła dzieciom, że jeżeli nie zmienią swojego zdania, to że tatę zamkną w więzieniu. I te słowa są na antenie, ponieważ biegła została nagrana. I te słowa szantażujące moje dzieci, zmuszające do zmiany decyzji, są puszczone na antenie. I co więcej, pani rzecznik, może tutaj odniosę się do tego jeszcze wątku, więc jeżeli opinia została zmieniona na podstawie takiej, jeżeli postanowienie zostało wydane na podstawie takiej opinii, która jest wynikiem przestępstwa, to widzimy tutaj, że jest prawdopodobieństwo, że ktoś tutaj depcze swoje sumienie, że ktoś bierze to wszystko na swoje sumienie i myśli, że może Prawda, jest, nie chcę komentować, zostawię to dla Was. Kolejna rzecz, jeżeli odniosłem się do wątku, że biegła przyznała się w opinii, że spotykała się z dziećmi i z matką poza postanowieniem w celu zrobienia opinii, to jeżeli rzecznik, tam usłyszycie w tym programie biegła, nie biegła, biegła pod lupą, kiedy wystukamy tą nazwę w wyszukiwarce, wyskoczy ten reportaż i tam właśnie rzecznik Sądu Okręgowego powie takie słowa, że sędzia nie wiedział o tym, że się biegła spotykała. A kochani, wiedział, bo w samej opinii jest napisane, że biegła się spotkała między innymi w dniu 5 sierpnia 2016 roku. A badania były wyznaczone w związku z postanowieniem w innym terminie. Więc jeżeli tak, to być może rzecznik Sądu Okręgowego tutaj czegoś nie dopatrzyła, ale wiemy, co powiedziała. Powiedziała, że sąd jakby wiedział, to by nie zmienił tego postanowienia. A więc jeżeli zmienił i ma napisane w tej opinii, że w dniu 5 sierpnia 2016 roku spotkała się z dziećmi i z mamą, to oznacza, że sędzia wiedział. Kochani, i teraz tak, w momencie, gdy zostałem zamknięty w areszcie, to z tego aresztu zostałem uwolniony po 9 miesiącach, po tym jak sąd okręgowy usłyszał, dowiedział się o tym, że z mojego telefonu, z moich telefonów, które znajdują się w depozycie organu dysponującego mojej osoby, poginęły nagrania, że ktoś wykasował liczne nagrania dotyczące przestępstw na moich dzieciach i na mojej osobie. Kochani, w tym czasie, w czasie tych 9 miesięcy, areszt został uchylony 7 grudnia 2018 roku i wyobraźcie sobie, że od tego czasu, od 7 marca do 7 grudnia 2018 roku mój adwokat oraz ja niejednokrotnie wnosiliśmy o to, żeby organ dysponujący odniósł się, zaliczył jako dowód w sprawie nagrania, które znajdują się w telefonie. Że to są materiały dotyczące przestępstw na moich dzieciach i na mojej osobie przez osoby, nie chcę już mówić jakie. Jeżeli, kochani, organ dysponujący, pierwszy organ dysponujący i ten drugi, który, prawda, też był organem dysponującym, przeszli nad tymi wnioskami, nie pochylając się nad nimi, Że będzie na to czas, tak komentowali. No to kochani, co jest grane, że jeżeli sąd okręgowy w końcu dostaje telefon, okazuje się, że tam zostały liczne nagrania wykasowane. Co więcej, sąd wydał postanowienie o uchyleniu mi aresztu i z drugiej strony skierował sprawę do prokuratury regionalnej, zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Podejrzany jest organ dysponujący moją osobą. Okazało się, że ten przesłał do prokuratury tej najniższej i ta sprawę umorzyła z uwagi na to, że nie przesłuchała mnie, a pomimo, że ja się zgłosiłem tam jako świadek posiłkowy. Co więcej, w ostateczności sprawę tak czy inaczej umorzyła. My w sądzie, mówiąc my, czyli ja z adwokatem w sądzie, udowodniliśmy, że nie zrobiono pewnych rzeczy, więc sąd to zlecił zrobić. I w ostateczności sąd wydał postanowienie o uchyleniu tego umorzenia wydanego przez prokuraturę. I dzisiaj, kochani, dostałem takie zawiadomienie, które ja przeczytam. To jest sekretariat prokuratury zawiadamia pana jako pokrzywdzonego, że po uchyleniu przez sąd postępowania prokuratora prokuratury rejonowej w Lublinie z dnia 30 kwietnia 2019 roku, sygnatura akt, tu jest podana, sprawę zarejestrowano za numer i podana jest inna sygnatura. To jest, kochani, to właśnie pismo. Natomiast postanowienie, które w tej sprawie zapadło, to jest postanowienie, uchyla zaskarżone postanowienie. Ja tutaj tylko, kochani, zakryję nazwisko pani sędziny i pani protokolantki. To ja może to zrobię, tutaj mam kawałek karteczki w taki sposób, bo nie chciałbym po prostu zdradzać na chwilę obecną, prawda? O, to będzie tak. To jest to postanowienie. I tutaj jest, postanawia o Tylko tu jest na lewą stronę, ale myślę, że jak ktoś będzie chciał, to odczyta. Kochani, nie widzę dzieci już 2 lata i 8 miesięcy. W czasie, gdy zastosowano mi areszt, to mama dzieci pisała pisma do sądu, że dzieci od niej uciekają do taty. Więc pytanie, czy zastosowanie aresztu w stosunku do mnie nie było spowodowane tym, że sąd za wszelką cenę, albo ktoś inny, ale kto, albo ktoś oszukał sąd, tak go zmanipulował, owinął sobie wokół paluszka, by po prostu mnie zamknął w areszcie. No bo jeżeli, kochani, sytuacja dotycząca porwania mi dzieci miała już miejsce w roku 2015 i informowała mnie rodzina mamy dzieci moich, mojej narzeczonej byłej, a żebyśmy mieli jasność, że dzieci chcą popełnić samobójstwo, jak do mnie nie wrócą i że płaczą, chcą wrócić. Ja to mam wydrukowane, kochani, i to zostało złożone też do sądu, więc sąd miał jasność, że jeżeli dzieci znajdują się przy matce, to jeżeli dzieci mają świadomość, że tata jest w domu, to dzieci będą chciały uciekać do taty, więc pytanie, czy może pytanie, kto zadbał o to, żeby dzieci miały świadomość, że taty w domu nie ma i żeby faktycznie nie było go w domu. Kto za tym stoi, czy ktoś za tym stoi, czy to jest przypadek. Także, kochani, to pozostawiam po prostu waszym domysłom. Jeżeli chcielibyście w mojej sprawie się wypowiedzieć, zapraszam na mojego Facebooka z dopiskiem, odnaleźć mnie można wpisując Piotr Krawczyk, Ministerstwo Sprawiedliwości. Ministerstwo Sprawiedliwości jest to mój zakład pracy, ponieważ tak można po prostu odnaleźć mnie jako jedynego, bo jest nazwisk, zbieżność nazwisk i imion jest bardzo dużo, natomiast Ministerstwo Sprawiedliwości to się wiąże z tym, że ja pracowałem w areszcie śledczym i w związku z tym, że miałem sprawy dotyczące miejsca zamieszkania dzieci i dzieci nie chciały zmienić miejsca zamieszkania i nie chciały pójść do mamy, ja raptem straciłem pracę. Po prostu areszt śledczy mnie zwolnił z pracy. Natomiast sąd pierwszej instancji Uchylił decyzję dotyczącą zwolnienia mnie z pracy, decyzję jak i aresztu śledczego, jak i Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej, który pod swoją pieczą ma właśnie areszt, w którym służyłem jako funkcjonariusz. Kochani, co więcej, Zakład Pracy złożył odwołanie do NSA i Naczelny Sąd Administracyjny w lutym tego roku, czyli luty 2014, luty 2020 rok, uchylił tą skargę kasacyjną. Po prostu wychodzi na to, że sąd pierwszej, jak i drugiej instancji jedną brzmiąco uznały, że Zakład Pracy niesłusznie mnie zwolnił ze służby. Więc pozostawiam waszej już tutaj do waszej dyskusji między sobą, można pisać do mnie, co sądzicie o tym zwolnieniu mnie ze służby w czasie, kiedy sąd usiłował odebrać mi dzieci. Mówię usiłował, ponieważ były w tym czasie wydane postanowienia o przymusowym odebraniu mi dzieci. I to przymusowe odebranie dzieci wyglądało w ten sposób, że jak przychodzili kuratorzy do mnie do domu, ja ich zawsze wpuszczałem do domu, ale na skutek tego, że dzieci psy miały, po prostu psychicznie sobie nie radziły, nie chciały iść z matką, ja już nie mówię, nie komentuję nic, jakie uwagi dzieci miały do mamy, czy to były poważne, jakie dowody mi zostały wykasowane z telefonu. Ja już o tym nie mówię, tylko po prostu wyobraźcie sobie, jeżeli dzieci nie chcą być z mamą, nie chcą z nią mieszkać, to muszą mieć ku temu podstawy. Ale jeżeli psychologowie i zeznający również psychologowie pod przysięgą mówią, że tata nie instruował, nie manipulował, nie ma najmniejszych podstaw takich, żeby tak twierdzić, to wyobraźcie sobie, kochani, jak dzieci miały, tak, no, na tamten czas poważne podstawy, by nie być z mamą. Dzieci, gdy były porwane mi pierwszym razem w 15 roku, chciały popełnić samobójstwo. Gdy cóż, usłyszałem też te słowa z ust dzieci, jak i również od strony mamy ich, powiedziałem, że jeżeli nie odwiezie dzieci w terminie tygodnia, powiadamiam sąd i po prostu prokuraturę, tak? Więc wtedy dogadaliśmy się w ten sposób, że ona mi odwiezie dzieci i tak zamieszkała, prawda, ze mną. Później po upływie 2-3 miesięcy wyprowadziła się ponownie, ale już bez dzieci. Wcześniej planowała wyprowadzkę z uwagi na to, że po prostu mówiła, że ją dzieci denerwują, że ma dosyć sprzątania, że ja mam sprzątać, że ja mam gotować, że jeżeli chcę mieć taką młodszą jak ona, czyli o 10 lat, to ja muszę, prawda, się o to starać i muszę jej płacić i tak dalej. Nigdy nie pracowała, mieszkała ze mną 9 lat, także po prostu zarzuty były śmieszne. Co więcej, kochani, no może tyle na dzisiaj. Także zapraszam, kochani, do komentowania, do mojego Facebooka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.